Serdecznie Was witamy, na nasz występ zapraszamy. A na koniec na oklaski czekamy. Oh, wie schön das duftet, bald ist es soweit. Alle Kinder freuen sich auf die Weihnachtszeit. Oh, wie schön das duftet, bald ist es soweit. Alle Kinder freuen sich auf die Weihnachtszeit. Jedes Jahr zur Weihnachtszeit, da gibt es viel zu tun. Kuchen backen, Wasser schminken oder was zu tun. Heute spielen wir mit den Kicken, es sind Kinderlein. Ein Weile, trinken, warten wir allein. Oh, wie schön das duftet, bald ist es soweit. Alle Kinder freuen sich auf die Weihnachtszeit. Oh, wie schön das duftet, bald ist es soweit. Alle Kinder freuen sich auf die Weihnachtszeit.
Dawno temu w dalekim Izraelu do młodej kobiety o imieniu Maryja przyszedł anioł. Nazywał się Gabriel i przyniósł Maryi niezwykłą wiadomość. Została wybrana przez Pana Boga, żeby być matką jego syna. Maryja się zgodziła. Ten sam anioł odwiedził też we śnie Józefa, jej męża, aby przekazać mu radosną nowinę, wszystko wyjaśnić i go uspokoić. Maryja i Józef mieszkali w mieście Nazaret. Jednak tuż przed narodzinami dziecka z rozkazu Cezara Augusta musieli opuścić swój dom i udać się w strony, z których pochodzili, do Betlejem. Kiedy tam dotarli, okazało się, że wszystkie gospody i domy są już zajęte przez podróżnych. Józef bardzo się zmartwił, kochał żonę i nie chciał, żeby jej i dziecku stało się coś złego. Jakiś dobry człowiek wpuścił ich do swojej stajni, żeby tam na sianie mogli przespać noc. Jednak oni nie spali. Tej bowiem nocy Maryja urodziła syna, Jezusa. Nie miała dla niego łóżeczka, więc położyła go w żłobie, który służył do karmienia zwierząt, i przykryła pieluszką. Wół i osioł, którzy mieszkali w stajence, bardzo się zdziwili, widząc niemowlę, niemowlę w ich żłobie. Z ciekawością je wąchali i ogrzewali swoimi oddechami.
Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty do matulu płacu utulaj. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty do matulu płacu utulaj. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty do matulu płacu utulaj. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty do matulu płacu utulaj.
Niedaleko Betlejem na pastwisku pasterze pilnowali stada owiec. Nagle wokół nich zrobiło się jasno. Zobaczyli anioła, tego samego, który wcześniej rozmawiał z Maryją i przyszedł do Józefa. Gabriel przekazał im, że ta noc jest pełna radości, bo właśnie narodził się oczekiwany Zbawiciel świata. Wytłumaczył im, dokąd mają pójść, a ci jak najszybciej mogli pobiegli do stajenki.
Pasterze zastali wszystko w stajence tak, jak powiedział im anioł. Maryja i Józef z miłością pochylali się nad małym chłopczykiem. Pasterze opowiedzieli im o spotkaniu z aniołem. Bardzo ich to wszystko zdziwiło, a jednocześnie, jednocześnie byli niezwykle uradowani. Cieszyli się, że to właśnie oni mogą jako pierwsi oddać pokłon Zbawicielowi i towarzyszyć mu w pierwszych godzinach jego życia.
Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa Król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg, miłości cud. Noel, rodzi się ten, który Zanim jeszcze powstał świat, rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Sam człowieczy Boży Syn, On najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud.
Kiedy urodził się Jezus, na niebie pojawiła się wyjątkowa gwiazda. Było ją widać z każdego zakątka ziemi. Zauważyło ją wielu ludzi, którzy obserwowali niebo, a wśród nich mędrcy ze wschodu: Melchior, starzec z siwą brodą, Kacper, młodszy od niego, i Baltazar o ciemnej skórze. Ciekawiło ich bardzo to zjawisko i postanowili przyjrzeć mu się bliżej. Ale gwiazda nie stała w miejscu, poruszała się w kierunku Palestyny. Mędrcy wiedzieli, że tak wyjątkowa gwiazda musi oznaczać narodziny kogoś bardzo ważnego. W swoich księgach wyczytali, że zwiastuje ona przyjście na świat wyjątkowego króla żydowskiego. Postanowili więc jak najszybciej dotrzeć do niego i oddać mu pokłon. Wzięli też ze sobą dary. Wyruszyli w długą i niebezpieczną podróż, podróżując za gwiazdą na swoich wielbłądach. Najpierw dotarli do Jerozolimy. Tam zatrzymali się na dworze króla Heroda. Zapytali go, czy nie wie, gdzie urodził się nowy król. Herod, bardzo zazdrosny o swoją władzę, udał ich przyjaciela. Wprawdzie nie wiedział, dokąd powinni się udać, ale poprosił, by w drodze powrotnej przekazali mu wiadomość o dziecięciu, żeby on też mógł oddać mu pokłon. W sercu zaś szykował już zasadzkę na małego Jezusa. Mędrcy, podziękowawszy za gościnę, ruszyli za gwiazdą, która, która zaprowadziła ich do Betlejem i zatrzymała się nad miejscem, gdzie przebywali Jezus, Maryja i Józef. Kiedy orszak mędrców dotarł na miejsce, okoliczni mieszkańcy bardzo się zdziwili. Myśleli nawet, że to jacyś królowie z dalekich stron zabłądzili w ich miasteczku. Kacper, Melchior i Baltazar nie zważali na gapiów i weszli do środka. Maryja i Józef również byli zaskoczeni tą wizytą.
A mędrcy wyjaśnili, że sprowadziła ich tu gwiazda i przekazali dary tak wyjątkowemu dziecku, którego narodzenie obwieszczają niebiosa. Melchior przyniósł złoto, symbol króla. Kacper ofiarował kadzidło, znak boskości. Baltazar zaś dał mirrę, specjalny, specjalny balsam do ciała, zapowiadający przyszłą mękę Jezusa. Kiedy mędrcy mieli już wracać do domu, ukazał się im anioł, który nakazał, aby nie wracali przez Jerozolimę, ponieważ Herod ma złe zamiary wobec nowonarodzonego dziecka. Posłuchali oni rady i z radością, że mogli zobaczyć Jezusa, wyruszyli do swoich domów.
Zielony Bóg miłości cud. Noel. Rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Syn człowieczy, Boży Syn, On najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel.
Aniołki, Julia, Jagoda. Nagrywają. Idź, idź, Max, idź. Idź, Max. Rączki, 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 rączki. Rączki, rączki. Machamy, machamy do nich.